Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów w Lustrzanej Piwnicy. Dziś Państwa i moim gościem jest gość z daleka, bo z Warszawy, prawie prosto z Sejmu, pan poseł Norbert Kaczmarczyk z Solidarnej Polski. Bardzo serdecznie Pana witam w naszym studiu w Lustrzanej Piwnicy.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa bardzo serdecznie.
Widzę, że poseł jest w dosyć dobrej kondycji po urodzinach u Roberta Mazurka, bo teraz afera w całej Polsce, że politycy z różnych stron, na szczęście nie tylko jednopartyjnie, bawili na 50 znanego redaktora RMF-u. Pan również znalazł się na tej wybitnej liście gości.
Nie byłem na tej imprezie, nie dostałem zaproszenia. Natomiast to bardzo ciekawa historia, dlatego że pan redaktor Mazurek znany jest z ciętego języka i można powiedzieć, że to zaproszenie scaliło pewną grupę polityków, którzy często atakują się z mównicy. Może troszeczkę w taki groteskowy sposób to wyglądało, no bo z jednej strony widzimy polityków, którzy atakują się bardzo mocno. Doniesienia do prokuratury, ataki z sejmowej mównicy, ataki w mediach.
Dobra, bez takiej górnolotności i tak dalej, wprost powiedzmy, czy po tych wszystkich awanturach w Sejmie finalnie i tak lądujecie na wódeczce w barze w okolicach ulicy Wiejskiej?
Nienawiść. Panie redaktorze, tak nie ma. Natomiast jeżeli chodzi o mównicę sejmową czy telewizję, to często jest tak, że wracamy razem tym samym samochodem. Wracamy taksówką z studia telewizyjnego i nawet jeżeli dyskusja jest mocna, to potrafimy ze sobą porozmawiać w samochodzie. Nie widzę takich sytuacji szczególnie, bo przecież wszyscy doskonale znając Sejm wiedzą, że w Sejmie jest restauracja, jest tak zwany bar za kratą, czyli miejsce, gdzie można rzeczywiście spożywać alkohol. Natomiast nie ma takich sytuacji, w których są jakieś wielkie wspólne libacje alkoholowe, biesiady różnych partii.
Biesiady.
Rzeczywiście ktoś po pracy może tam napić się wina czy piwa, natomiast żeby spotykali się wszyscy i nagle mówili, ale ci tam dołożyłem, ale teraz to jest całkiem inaczej, że tutaj pod stołem się w jakichś sytuacjach dogadamy. Tak nie ma. Natomiast trzeba sobie zdawać sprawę, że często są te ataki z mównicy na siebie nawzajem, natomiast te relacje korytarzowe czy relacje w okręgu są całkiem poprawne. Dostajemy często bardzo dużo uwag od Platformy Obywatelskiej czy od PSL-u jako od opozycji, ale kiedy widzimy się na wspólnych uroczystościach w terenie, chociażby w okręgu, to potrafimy ze sobą normalnie porozmawiać. I paradoksalnie, bo ta sytuacja rzeczywiście groteskowo wyglądała, ale powiedzmy sobie szczerze, czy obywatele nie powinni dostać takiej nauki z tego wszystkiego, że mogło dojść w pewnym momencie na ulicach do tragedii. Były atakowane poszczególne osoby, wręcz grożono śmiercią, czy Dewastowano biura poselskie. W pewnym momencie mógł ktoś pójść krok za daleko. Jeżeli obywatel w taki przekoloryzowany sposób widzi imprezę u Mazurka, to może zrozumieć, że dlaczego ja się kłóciłem ze swoim szwagrem, sąsiadem na temat polityki, jeżeli ci ludzie potrafią w jakiś sposób normalnie rozmawiać, ale jest to pokazane w ten sposób przekoloryzowany, więc łatwiej, dobitniej to wytłumaczyć, że ci ludzie wcale nie skaczą sobie do gardeł na tych korytarzach sejmowych. To jest dobre, dlatego że summa summarum może doprowadzić do uspokojenia tych nastrojów społecznych. Summa summarum, wszyscy jesteśmy obywatelami Polski, mamy różne programy, różnimy się, wytykamy sobie błędy, natomiast na samym końcu, a być może i tak naprawdę na samym początku, powinniśmy się przede wszystkim szanować i ten szacunek rzeczywiście powinien zafunkcjonować i ta wpadka pewnego rodzaju powinna do tego doprowadzić. Mam nadzieję, że ona dużo dobrego przyniesie.
Z kim by pan najchętniej poszedł na piwo z osób, z którymi pan jeszcze nie był na tym piwie w Sejmie?
Ciężko, panie redaktorze, powiedzieć, z kim chciałbym iść na piwo, ale to jest pytanie, czy z kimś z koalicji rządzącej, czy z kimś z opozycji, bo to są
Obojętnie. Albo inaczej, może nie na piwo, tylko iść wesprzeć przemysł chmielowy. Bo to ładniej brzmi.
wesprzeć przemysł chmielowy. Tu bardziej chodzi, panie redaktorze, o to, jakie postacie w polskim Sejmie i w polskiej polityce są interesujące, bo to nie jest kwestia piwa, to na pewno jest kwestia dobrej kawy nawet, czy dobrego obiadu. Na pewno takimi postaciami, które są bardzo istotne z punktu widzenia historii Polski i w ogóle poświęcenia takiej dłuższej dyskusji dla pojedynczych posłów, na pewno w naszym obozie są liderzy polityczni, czyli minister sprawiedliwości, prokurator generalny Zbigniew Ziobro i bardzo się cieszę, że mam możliwość spotykania się z panem ministrem i rozmowy na tematy programowe, na tematy polityczne w Solidarnej Polsce. Natomiast zawsze wielkim takim szczęściem jest, kiedy na spotkaniach klubu parlamentarnego można porozmawiać chociażby chwilę z panem premierem Jarosławem Kaczyńskim, więc na pewno taka dłuższa rozmowa i wymiana poglądów polityków młodego pokolenia prawicy i tego pokolenia właśnie, gdzie pan premier osiągnął już wszystko i wygrywał wielokrotnie, i byłaby czymś świetnym, czy dłuższe spotkanie z prezydentem Andrzejem Dudą, nie tylko przy okazji uroczystości czy spotkań programowych, ale taka rozmowa prywatna na tematy polityczne na pewno byłaby czymś wielkim. Jeżeli chodzi o polityków wewnątrz obozu, to na pewno liderzy pod tym kątem dla pojedynczych posłów są atrakcyjni, co pokazują właśnie te rozmowy krótkie na klubach parlamentarnych, czy rozmowy z panem prezydentem przy okazji świąt, kiedy zaprasza nas do swojego pałacu na wspólne połamanie się opłatkiem i rozmowy. To na pewno. Jeżeli chodzi o polityków opozycji, To na pewno interesującą postacią jest Donald Tusk. To jest postać bardzo kontrowersyjna w polskiej polityce, postać, która zmienia w ogóle dyskurs polityczny w tym momencie. Z takiego dyskursu atakującego Polskę, odbierania funduszy, antykościelnej narracji, zaczyna strofować swoich posłów i chce z powrotem uderzyć w elektorat centrum i odebrać moim zdaniem elektoratowi Zjednoczonej Prawicy elektorat prawicowy w postaci kilku procent i wygrać wybory. Na pewno jest to polityk, który będzie wspominany po naszej stronie negatywnej, po tamtej stronie pozytywnie, ale pytanie jest, jaki on jest prywatny. To na pewno też jest ciekawa historia. Ja opowiadam o kwestii podejścia do człowieka i podejścia do tego, w jaki sposób dana osoba buduje tą karierę i ma wizję Polski. To na pewno. Z kolei rozmowa z panem redaktorem o tym, z kim można by porozmawiać rzeczywiście prywatnie, może się skończyć się tym dla polityków, którzy o tym opowiadają, że jak ty mógłbyś z nim porozmawiać, wypić kawę czy zjeść obiad. Natomiast chciałbym rzeczywiście, jeżeli możemy sobie pozwolić w tym wywiadzie, popatrzeć na polityków trochę z innej strony, bo ta sytuacja u Mazurka nas do tego determinuje. Kim jest, czym się motywuje, widząc Polskę jako państwo podmiotowe. Prezes Jarosław Kaczyński, wielka postać w polskiej polityce, minister Zbigniew Ziobro, państwo podmiotowe, premier Mateusz Morawiecki, czyli walka z tymi atakami ze strony Unii Europejskiej. A jednocześnie dlaczego druga strona chce państwa federalnego i czy to jest zdrada, czy to jest plan i czy to jest wzorowanie się na przykład na Stanach Zjednoczonych Ameryki i próba zbudowania czegoś takiego w Europie i patrzenie na państwo polskie jako nie państwo podmiotowe, ale państwo przedmiotowe w wielkim projekcie. I pytanie, czy ta ich wrażliwość ich do tego zmusza, czy rzeczywiście jakieś, często widzimy w internecie dziwne, ciemne interesy i różnego rodzaju grupy, strefy wpływów, które do tego ich determinują. Bo pytanie jest, która wizja Polski wygra. Ja uważam, że od wielu lat wygrywa wizja Polski podmiotowej, natomiast ta druga strona jest równie silna i pytanie, co ich determinuje. To mnie interesuje. Dlaczego taki dyskurs polityczny?
Panie pośle, zapytałem się, z kim pan poszedł na piwo, a pan mi zrobił wywód, profil psychologiczny, rys historyczny, profil socjologiczny. No, skończmy może już na tym. Przejdźmy do takich tutaj spraw regionalnych. Ostatnio w naszym regionie pojawił się z dość dłuższą wizytą premier Mateusz Morawiecki, odwiedził Dąbrowę Tarnowską i Pogórską Wolę. Tego typu wizyty umacniają nasz region później w kontekście, nie wiem, dzielenia środków z Rządowego Funduszu Inwestycyjnego i tak dalej.
No na pewno, czy Fundusz Sprawiedliwości, miliony złotych, jeżeli chodzi o straże, szpitale, dzięki ministrowi sprawiedliwości, prokuratorowi generalnemu Zbigniewowi Ziobro, dzięki Właśnie panu ministrowi te pieniądze trafiły do okręgu tarnowskiego, do Małopolski. Pan minister tutaj był, widział te potrzeby, byli ministrowie tacy jak Michał Woś czy Marcin Romanowski, był minister Michał Wójcik, więc oni budują tą dyplomację. To nie jest tak, że pieniądze trafiają od razu do danej gminy, bo to nie jest takie proste. Natomiast jeżeli ci ministrowie widzą te potrzeby, to łatwiej jest gdzieś z nimi współpracować w Sejmie, pokazywać im Małopolskę, pokazywać im Tarnów, pokazywać im cały nasz region, że te pieniądze rzeczywiście są potrzebne. I ta dyplomacja doprowadza w konsekwencji do tego, że te pieniądze trafiają. Powiat proszowicki Airfield 4 270 000, powiat zarządzany przez PSL, czyli dobra dyplomacja, współpraca z innymi partiami w regionie po to, żeby wspierać szpital, wspierać dobre inicjatywy. Wizyta pana premiera Mateusza Morawieckiego pokazuje coś jeszcze innego. Donald Tusk na swoim konwencie zmienia kurs polityczny, krytykuje swoich posłów, którzy tak naprawdę idą w skrajność. Mówi, że musimy przyjąć ten centrowy kurs polityczny, żeby odbić pewne procenty Zjednoczonej Prawicy. Natomiast Mateusz Morawiecki, nasz premier, jedzie do Truskolasów, do Kuby Błaszczykowskiego, naszego byłego kapitana reprezentacji Polski, Wiślaka. Wiem, że pan redaktor jest wiernym kibicem, często bywa na meczach, więc na pewno ta postać jest bliska. Udało się to boisko za ponad 2 miliony wybudować. Być może trafi nam się kiedyś równie dobry piłkarz, albo przynajmniej kilku solidnych ligowców. Więc to są dobre inwestycje. Potem jedzie do Pogórskiej Woli, tam otwarcie strażnicy za 15 milionów złotych i przepraszam, do Dąbrowy Tarnowskiej, tam otwarcie strażnicy za 15 milionów złotych i później do Pogórskiej Woli impreza, uroczystość patriotyczna, która sprawia, że pokazujemy tak naprawdę, czym jest nasza tożsamość, czym są małe ojczyzny, w jaki sposób powinniśmy ten patriotyzm pielęgnować. Dlatego też pan premier Mateusz Morawiecki pokazuje, że ta Polska powiatowo-gminna jest niezwykle istotna i on to robi na co dzień. Jeździ i sprawdza, jakie są potrzeby. Z nowych programów z Polskiego Ładu do 10 milionów będą realizowane postulaty.
No właśnie, powiedzmy właśnie o Polskim Ładzie, bo PiS i generalnie Zjednoczona Prawica wspiera Polskę Powiatową. Wy jako posłowie rekomendowaliście do Polskiego Ładu wnioski składane przez samorządy. Powiedzmy, jakie wnioski zyskały wsparcie pana posła Norberta Kaczmarczyka?
Panie redaktorze, tych wniosków było mnóstwo. Tak naprawdę rekomendowali je posłowie w całym okręgu i nie tylko w całym okręgu, w całej Polsce. Tak naprawdę wiemy tyle, że te wnioski mniejsze tak zwane, ale przecież olbrzymie, bo do 10 milionów na pewno Powinien znaleźć się w realizacji. Później będą kolejne edycje z większymi inwestycjami. Przede wszystkim ważne jest to, żeby polscy przedsiębiorcy, polscy inwestorzy mogli realizować te przedsięwzięcia, żeby to nie było od razu taka duża kwota, która spowoduje, że Polacy, polscy wykonawcy sobie z tym nie poradzą. O to również dbamy. Dlatego to jest bardzo, bardzo wiele inwestycji. To nie jest tak, że poseł sobie coś wymyślił, tylko przede wszystkim samorządy składały te wnioski. To są rewitalizacje, to są drogi, to są boiska sportowe, to są remizy, to są sprzęty ruchome w kolejnych edycjach, czyli wozy strażackie, karetki, szpitale, pomoc tym szpitalom. Tego jest mnóstwo i te pieniądze trafią do miast mniejszych, większych i gmin w całej Polsce. I również opozycja zarzucała na mównicy sejmowej, że Zjednoczona Prawica chce przejąć wielkie miasta tymi pieniędzmi, czyli jednocześnie straszy Polskim Ładem, a jednocześnie boi się przejęcia miast, czyli myśli o tym, że te miasta są ich. To nie są ani nasze, ani wasze. Ja mówię do opozycji, trzeba wspierać. Zauważył to tutaj Donald Tusk i jednocześnie chce wejść w te obszary małych gmin, powiatów, wiosek, miasteczek. Dzięki temu miałby odbić kilka procent Zjednoczonej Prawicy. Taki jest plan opozycji, natomiast planem Zjednoczonej Prawicy jest ta praca u podstaw i oczywiście uważamy, że naszym wielkim zwycięstwem byłoby, gdyby elektorat w miastach również poprzez to, że te inwestycje będą szły bardzo dobrze, przekonają się do nas. Mam nadzieję, że opozycja nie będzie atakować funduszy unijnych, nie będzie cały czas donosić na nas za granicę, żeby te pieniądze do Polski nie trafiały, bo mam nadzieję, że w imię swoich partykularnych interesów nie będą blokować funduszy dla Polski.
Panie pośle, zbliża się ponoć rekonstrukcja rządu. W umowie koalicyjnej ponoć widnieje pan jako przyszły minister, wiceminister, jako członek polskiego rządu. Czy przy tej rekonstrukcji te zapisy teoretyczne staną się praktycznymi?
Panie redaktorze, w polityce nie ma nic na pewno. To wiemy od dłuższego czasu, bo pan redaktor był jednym z pierwszych, który gdzieś zauważył te doniesienia 2 lata temu i powielił je i to wtedy rzeczywiście w tej umowie było. Oczywiście była potem sytuacja z piątką dla zwierząt. Głosowałem przeciwko tej piątce, więc stanąłem za interesem rolników. Piątka finalnie nie przeszła. W kolejnych umowach oczywiście moje nazwisko cały czas pojawia się w kontekście sekretarza stanu w Ministerstwie Rolnictwa. Pewnie tak jest i teraz, natomiast czy to się stanie, jeżeli będzie rzeczywiście już ta nominacja, to będziemy mogli mówić o sukcesie, jeżeli chodzi o ten awans polityczny.
Uważam, że politycy powinni dążyć do tego, by pełnić funkcje rządowe. Do polityki się idzie po to, by rządzić, a nie krzyczeć z opozycji, z mównicy sejmowej. Natomiast ja nigdy przez te 2 lata, kiedy w tej umowie nie udało się spełnić tego zapisu, nie pokazywałem się jako polityk obrażony, który by nie przychodził na obrady, bo mam jedną z najlepszych frekwencji, jeżeli chodzi o głosowania. Natomiast nie podoba mi się podejście polityków, którzy obrażają się, bo kimś nie zostali. Przede wszystkim interes państwa polskiego, interes Zjednoczonej Prawicy, a na końcu interesy personalne, bo jeżeli ktoś to odwraca, to może zburzyć wielki plan, jaki teraz mamy dla Polski, jeżeli chodzi o Polski Ład, jeżeli chodzi o dofinansowania dla gmin, powiatów. Więc apel do polityków, którzy odeszli, a może by udało im się wrócić. Mam nadzieję, że weźmiecie do serca sobie ten interes Polski, wrócicie i będziecie razem wspólnie z nami głosować za dobrymi ustawami dla Polski.
Ci, którzy odeszli, między innymi Stanisław Bukowiec, poseł Porozumienia. I tutaj nasuwa się pewne pytanie, no bo Porozumienie wspierało niektóre gminy w regionie tarnowskim. Co z tymi gminami? Teraz już odkąd pan poseł Bukowiec przeszedł do opozycji, zostały skazane na pożarcie?
Nie, panie redaktorze, posłowie powinni wspierać wszystkie gminy, wszystkie powiaty. Posłowie opozycji też jeżdżą przecież po terenie. Sam byłem kiedyś posłem opozycji, wiem, jak to wygląda. Na pewno trzeba wspierać, natomiast pan poseł Bukowiec miał dużo większe możliwości wsparcia, kiedy był w koalicji rządzącej. Teraz na pewno jest mu trochę trudniej, bo też ludzie głosowali na niego jako członka Zjednoczonej Prawicy. Miał na swoich banerach logo Prawa i Sprawiedliwości. Dlatego uważam, że jest na tyle osobą, która w polityce już jest bardzo długo, taką osobą, która na pewno przewiduje przyszłość w kontekście również swojej osoby. Na pewno po tych wszystkich wydarzeniach ma szansę wrócić. Dlaczego nie? Tylko musiałby rzeczywiście postawić na ugrupowanie, postawić na pracę dla Polski, dla regionu i to, żeby mógł dla tego regionu więcej zrobić. Dlatego szansa powrotu na pewno jest, tylko pewne rzeczy trzeba przemyśleć, wewnętrznie ze sobą przedyskutować, a jednocześnie deklaruję, że wszystkie gminy, które były pod opieką pana posła, cały czas będą wspierane, bo inni posłowie również przecież w tych gminach operują, pełnią mandat w całej Polsce, ale przede wszystkim z tego regionu, z którego zostali wybrani, więc na pewno te gminy nie będą w jakiś sposób obcinane tylko dlatego, że były wspierane przez posła Bukowca, wręcz przeciwnie, będą zaopiekowane i mam nadzieję, że poseł Bukowiec również będzie to wspierał, a być może kiedyś również wróci i będzie głosował razem z nami.
Przejdźmy już po zbliżeniu się do finału naszej rozmowy. Jeszcze dwa pytania. Pierwsze, zgłosił pan interpelację dotyczącą ciekawego pomysłu współpracy finansowej na linii Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, a Ochotnicze Straże Pożarne, które wspierają i pomagają ludzi mających wypadki na autostradzie. Jakie jest założenie tej interpelacji?
Założenie jest takie, że są takie jednostki jak chociażby Wierzchosławice, OSP Wierzchosławice, czyli jednostka, która tak naprawdę potrzebuje mnóstwo dobrego sprzętu, który pozwalałby na te interwencje, które właśnie wskazaliśmy w interpelacji. Te jednostki starają się klasycznie o budżet chociażby od swojego włodarza, czy o środki z Funduszu Sprawiedliwości, czy o środki z Polskiego Ładu. Potrzebują samochód, potrzebują naprawdę setek tysięcy złotych, oscylujących tak naprawdę kwot wokół miliona, żeby mieć taki sprzęt, który pozwalałby chociażby tej jednostce funkcjonować dobrze na autostradach czy tych wypadkach, więc na pewno taki fundusz i takie wsparcie pozwoliłoby zagospodarować te jednostki, bo one miałyby konkretne zadania, konkretne działania. To nie będą jednostki od wszystkiego, tylko jednostki, które rzeczywiście pracowałyby również na autostradach. Do tego jest potrzebny bardzo dobrej klasy, wysokiej jakości sprzęt. Stąd ta interpelacja, mam nadzieję, że spotka się z pozytywnym odzewem i OSP Wierzchosławice uzyska w przyszłości taki sprzęt.
I miejmy nadzieję, że też inne jednostki OSP, które obsługują wypadki na autostradzie.
Mam nadzieję, że... Natomiast podaję ten przykład, dlatego że jest to przykład z naszego regionu, a jednocześnie było spotkanie ze strażakami ochotnikami. Oni zakomunikowali, że jest to niesamowicie istotna rzecz, a w ten sposób można byłoby zbudować inne źródła finansowania dla jednostek takich jak oni. I właśnie postulaty te gminno-powiatowe są najlepszymi postulatami, które idą do Warszawy, bo rzeczywiście kiedy usłyszeliśmy o tym problemie, zdecydowaliśmy się na tą interpelację, więc tylko jeżdżąc, tylko spotykając się z obywatelami jesteśmy w stanie budować dobry program.
I na koniec przejdźmy do naszej ulubionej dziedziny i o dziwo nie jest nią polityka, czyli piłka nożna i polityka. Panie pośle, Jakub Błaszczykowski byłby dobrym prezydentem Krakowa?
Uważam, że Jakub Błaszczykowski to jest ciekawe, bardzo ciekawe, panie redaktorze. Myślę, że byłby dobrym prezydentem Krakowa, dlatego że wyciągnął Wisłę z kryzysu, historycznego kryzysu. Zastanawialiśmy się, czy Wisła po prostu nie zostanie totalnie zniszczona i będzie grać w jakichś ligach rzeczywiście amatorskich i będzie odbudowywana od samego zera tak naprawdę. Jakub Błaszczykowski spowodował, że mamy Wisłę w Ekstraklasie. Nie jest to Wisła na pewno Bogusława Cupiała z takim budżetem bijąca się o europejskie puchary, ale jest to Wisła, która stabilnie trzymając pozycję w Ekstraklasie jest w stanie w przyszłości powrócić do tych sukcesów. Jest to człowiek, który z marazmu potrafi wyciągnąć swój klub, nie biorąc za to pensji, wracając z wielkiego futbolu do swojego domu, który dał mu szansę, kiedy przychodził z Rakowa Częstochowa do Ligi Mistrzów, grał z Panathinaikosem Ateny na obronie, ze złamaną nogą.
Ze złamaną nogą.
Gdyby w rewanżu zagrał, prawdopodobnie mielibyśmy Wisłę w Lidze Mistrzów i być może całkiem, całkiem inną historię.
Pamiętamy też nieuznanego Marka Pęksy, ale na pewno ta historia pokazuje, że Jakub Błaszczykowski wie, kto na niego kiedyś postawił. I Kraków na niego postawił. Jeżeli chodzi o Wisłę, on pomaga tej Wiśle i mam nadzieję, że byłby w stanie budować Kraków jako prezydent. Jeżeli miałby aspiracje polityczne, a widzimy, że ma dobre relacje z premierem Mateuszem Morawieckim.
Właśnie PiS kupił sobie kandydata zwycięskiego w wyborach samorządowych na prezydenta Krakowa, bo widzimy, Orlen wchodzi do Wisły, legenda polskiej piłki Jakub Błaszczykowski chętnie uczestniczy w spotkaniach z premierem i też, że tak powiem, załatwia pieniądze. Jakub Błaszczykowski zostaje odznaczony przez prezydenta Andrzeja Dudy. No wypisz, wymaluj, idealne podchody, jak załatwić sobie wygraną w Krakowie.
Robert Lewandowski też dostał odznaczenia, pokazuje się jako osoba apolityczna, szanująca wszystkich polityków, szanująca wszystkich obywateli, więc tutaj bym tak może nie porównywał, że Jakub Błaszczykowski jest osobą, która została jakoś kupiona politycznie jako kandydat, natomiast cieszy nas to, że taka wybitna postać sympatyzuje też za duże słowo, po prostu toleruje, jednocześnie korzysta z możliwości współpracy z premierem, jeżeli chodzi chociażby o budowę boiska, jeżeli chodzi o Orlen, który wchodzi do Wisły, to na pewno jest bardzo dobre, ale również jako kandydat byłby świetny z jednego powodu. Jest osobą, która nie jest centralnie z naszego obozu, a wiemy doskonale, że bardzo trudno nam jest wygrywać w wielkich miastach, więc to byłaby osoba, która skupiałaby wokół siebie również osoby nie będące związane jako elektorat ze Zjednoczoną Prawicą, więc na pewno ma duże szanse, ale przecież zawsze było to ryzykiem. Jeżeli polityk wchodził, jeżeli piłkarz czy sportowiec wchodził do polityki, albo się rzeczywiście udawało, osiągał mandat, albo po prostu totalna klapa. Mamy przykład Tomasza Frankowskiego, duet z Maciejem Żurawskim, Wisła Kraków, reprezentacja Polski. Tomasz Frankowski dzisiaj jest w Europarlamencie, natomiast Maciej Żurawski się do niego nie dostał. Naszym kandydatem był kiedyś Tomasz Adamek. Też ta kariera polityczna gdzieś się troszeczkę schowała, nie aspiruje już w polityce. Natomiast Jakub Błaszczykowski rzeczywiście może mieć szansę, kibicuję mu. Jeżeli to się uda, będziemy mieć świetnego prezydenta Krakowa.
Dziękuję bardzo serdecznie. Moim Państwa gościem w kolejnym, tym razem bardzo przydługim odcinku programu Cafe Tarnów, ale to wina pana posła, który jest przeokrutną gadułą, był poseł Norbert Kaczmarczyk z Solidarnej Polski.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Do zobaczenia.